No to cześć siemaneczko, witam. Um, dzisiaj taki mały filmik, stosunkowo krótki, bo wracam z pracy. I w sumie nie mam już daleko do domu, byłem jeszcze na stacji zatankować. E, takie małe podsumowanie, sto czterdzieści tysięcy na liczniku pomarańczowego malucha, bo wybiło ono całkiem niedawno, dokładnie to w sobotę. To najpierw. Okej, wyrobiliśmy się. E, no więc tak, jak już mówiłem, wybiło sto czterdzieści tysięcy. Dużo, mało, jak to na to patrzy. Moim zdaniem jak na malucha to nie mało, ale też nie jest to jakoś kolosalnie dużo. E, no i co? Auto kupiłem, jak miało przebieg chyba sto trzydzieści cztery tysiące z groszami, coś takiego. A w tym momencie mam sto czterdzieści czterysta sześćdziesiąt jeden. Także no liczmy, że około tych sześciu tysięcy kilometrów przez niecały rok zrobiłem. Niecały, bo przypominam, mamy końcówkę lutego, kupowałem go na przełomie kwietnia i maja. Tak więc e, przebieg dość spory jak na taki czas, tym bardziej, że jak wiecie, ja zimą staram się nie jeździć. No ten maluch jest teraz wyjątkiem, bo on faktycznie zimą parę razy mi służył. E, że tak powiem, używałem go właśnie e, jako takiego specjalnego, nazwijmy to, auta. Na zasadzie ten się śniegu nie boi. No i co mam tu dużo powiedzieć? No, e, może kilka takich usterek, które mi się przytrafiły, które pamiętam i które gdzieś tam wyeliminowałem e, na przestrzeni tych kilku tysięcy. E, no, były takie drobiazgi typu, nie wiem, e, złapałem raz panę z tyłu, drobiazg, przywiozłem sobie drugie koło, bo <laughs> zapasówka to też była do dupy, także przywiozłem sobie drugie koło, wymieniłem, dojechałem, tyle. Był jakiś drobny wyciek gdzieś chyba z okolic czujnika oleju. Pamiętam, że chciałem tam ten czujnik dokręcić, czujnik się ukręcił. Skończyło się na wymianie czujnika oleju. Przy okazji oczywiście była wymiana oleju, uszczelnienie miski olejowej, ale i tak ten chuj się gdzieś poci. To jest maluch, <laughs> one tak mają. Tak naprawdę muszę ten silnik po prostu na wiosnę, na lato może rozebrać, wszystkie uszczelnienia powymieniać, zrobić to porządnie, bo to było tylko takie po prostu na zasadzie naprawy, tak? To nie było jakby e, jakiś tam remont, czy jakaś tam mała, powiedzmy, mały przegląd, tylko po prostu bieżąca naprawa. E, poza tym co? E, wypadający zapłon, to znaczy mm, znikający zapłon. Zniknęła mi raz iskra, o czym już mówiłem, e, chyba ostatnio. E, powodem był e, przełamany kabelek między kostką, raczej wtyczką modułu zapłonowego Nanoplex, a kostką e, złączy, złącza tego czujnika położenia wału. I tam zawsze ten kabelek się przełamuje, tam jest taki nietypowy ekranowany kabelek.
On się lubi właśnie tam po, po tylu latach gdzieś tam po prostu lekko przełamać i ten kabel zależy jak się ułoży, to albo jest iskra, albo nie ma, bo zwyczajnie czujnik położenia wału, jeśli nie dostaje sygnału, to nie będzie kompletnie w ogóle iskry. Także to od razu wiedziałem, jak już mi pierwszy raz nie chciał odpalić, wiedziałem co zrobić, otworzyłem komorę, ruszyłem kablem, odpalił, pojechał dalej, ale wiedziałem, że muszę to zrobić. No i zrobiłem, wymieniłem ten kawałek kabla, tam sobie, że tak powiem, dosztukowałem, jest ok. Zrobione jest to tak, że będzie wszystko jak najbardziej w porządku, nie muszę się już tym przejmować. E, jakichś takich innych awarii nie pamiętam, naprawdę to auto jest naprawdę odpukać, no jest niezawodne, nie? Ostatnio faktycznie dobra, przydarzyła mi się jedna e, drobna rzecz, ale to też nie było tak, że auto się unieruchomiło, e, bowiem jakoś w zeszłym tygodniu coś zaczęło mi klekotać w silniku. Nie jakoś bardzo, ale czasem klekotało, czasem nie. Generalnie tam standardowy, jak tam maluch musi swoje dźwięki wydawać. Tak coś czułem, że to spod pokrywy zaworów. Zresztą przysłuchałem się raz temu i faktycznie wychodziło mi na to, że prawdopodobnie zawory się troszeczkę rozregulowały, mimo że je ustawiałem w zeszłym roku. No i e, kurwa, gość tak dojechał, że już myślałem, że mi kurwa wyjedzie prosto przed ten, przed maskę. No i generalnie e, tak myślałem, że to może być rozregulowany zawór, tudzież zawory w sensie, ale że nie miałem czasu, zbytnio auto jeździło, to stwierdziłem, że przełożę to po prostu na ten termin, kiedy będę miał chwilę. Teoretycznie mogłem to zrobić w weekend, natomiast no w sobotę zaliczyłem bardzo e, fajny wypad tym samochodem, swoją drogą. E, no i po prostu nie było na to czasu. No i już tam w trasie znowu to się objawiało, że tam czasem klekotało. To praktycznie tylko na wolnych obrotach było słychać, podczas jazdy tak źle nie było, nie? No i wczoraj, czyli w niedzielę, zajrzałem sobie pod tą pokrywę w końcu i co się okazało, moi drodzy? Trzy z czterech zaworów mieściły się powiedzmy w dopuszczalnej normie. Natomiast czwarty zawór wydechowy, ten od chyba pierwszego to się liczy cylindra, tego bliżej ściany grodziowej, czyli tak jak patrząc od tyłu to ostatni zawór, e, powinien mieć zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra luzu, natomiast ja tam zmieściłem szczelinomierz o grubości jednego milimetra. I przypominam, to jeździło. I to bez żadnego problemu. Odpalał, jeździł, nic się nie działo, poza tym, że po prostu wydawał z siebie takie dźwięki i to też nie zawsze. Eee, także no co mam powiedzieć? Prawdopodobnie e, prawdopodobnie po prostu coś tam się rozregulowało z jakiegoś powodu. Skończyło się na wymianie tej szpilki regulującej, ponieważ tamta nie bardzo chciała współpracować. Nie mogłem tej nakrętki wyżej odkręcić, tak jakby gwint był gdzieś uszkodzony. Wymieniliśmy całą szpilkę, zawory podregulowane. Chodzi elegancko, jest pięknie. No i poza tym w ogóle to, co przede wszystkim jeszcze wczoraj zrobiłem, to też ostatnio dawało sobie znać, to wypalone uszczelki wydechu. Jak pewnie wiecie, wymieniałem w tym samochodzie wydech po jego zakupie, bo ten wydech, który tutaj był, był sztukowany z blaszek i tak dalej. No generalnie dziadek miał fantazję.
Zamieniłem go na swojego speedera, którego sobie uprzednio odmalowałem. Już pominę, że ten speeder teraz wygląda okrutnie, bo znowu zardzewiał. Te farby wysokotemperaturowe sprayu to jest jedno wielkie gówno. Będę musiał go w tym roku odświeżyć. Ale to nie o tym. Mniejsza już o ten problem. Najważniejsze jest to, że wymieniłem te uszczelki, ponieważ przy tamtej wymianie wydechu w sklepie nie mieli takich porządnych uszczelek z pierścieniem miedzianym. Były takie zwykłe po prostu tam chyba, nie wiem co to jest, kręgielit z blachą w środku i tyle, tak? I te uszczelki, no, zwyczajnie się wypaliły. Powiem wam, że przy demontażu, jak to zobaczyłem, to tam naprawdę już nawet te blaszki były powypalane. I ten wydech chodził przeokrutnie głośno. Eee, To też udało się oczywiście załatwić. Już dawno temu kupiłem, udało się gdzieś tam chyba zamówić z internetu te uszczelki prawidłowe, te z tym o-ringiem miedzianym wokół jakby otworu. Zamontowałem. Co prawda jak patrzyłem za pierwszym razem po montażu, to tam jakieś lekkie przedmuchy były, bo to wiadomo jak to jest po tylu latach, te przelgi nie są idealne. Ale robiłem to, że tak powiem, troszeczkę na szybko, bez jakiegoś przygotowania. Była niedziela, nie miałem gdzie podjechać do jakiejś hurtowni. Bo tak po prostu pojechałbym jeszcze, kupił pastę do uszczelniania wydechów. Stosowałem to w Ogarze i sobie bardzo chwaliłem. Zresztą stosuję w sumie do dzisiaj, tylko już dawno tego nie robiłem. Eee, I normalnie po prostu użyłbym jeszcze tej pasty. Ona by to wszystko ładnie doszczelniła, byłoby tak. Natomiast myślę, że te uszczelki chyba się troszeczkę dopasowały po, po tej chwili. Bo powiem wam, że w tej chwili jest ok. Moim zdaniem jest jak najbardziej ok. On jest głośny, bo ten wydech jest głośny, bo nie ma tego sitka. Kto się tam kiedyś wybebeszył. Ale też dzięki temu fajnie brzmi. Natomiast nie jest to już tak głośno, jak było przed tą wymianą uszczelek, nie? Czy poza tym jakieś awarie? No nie przypominam sobie, naprawdę. No możliwe, że coś tam było, jakieś drobiazgi, ale to musiały być jakieś drobiazgi, bo naprawdę no nie pamiętam, żebym cokolwiek poważnego robił przy tym samochodzie. A, wiem. Też dawno temu, gdzieś tam z początku po, po zakupie, wymieniłem poduszki skrzyni biegów, bo się zerwały i faktycznie to wszystko telepało. Poduszki skrzyni kosztowały grosze, wymieniłem to nawet bez podnośnika. Tak, jestem w stanie to zrobić na płaskim terenie, bez podnośnika, wczołgać się pod auto i wymienić poduszki. To jest możliwe, jest wykonalne, mi się udało. Także yy, jakby ktoś pytał, to tak da się. Poza tym naprawdę no nie przypominam sobie już chyba nic, nie? Jeszcze tak słowem o tym sobotnim wypadzie, bo auto zaliczyło właśnie w sobotę jeden z największych swoich wypadów dotychczas. Nie licząc e, samego powrotu z Podkarpacia. Bowiem pojechaliśmy sobie mm, na wycieczkę do Szczecina, do muzeum. Mam tam też rodzinę, pojechałem sobie odwiedzić rodzinę. Generalnie taki mały wypad, dość spontaniczny, gdzieś tam w tygodniu wyszło, że hmm, może by sobie pojechać, czemu by nie. E, Auto zrobiło łącznie ponad chyba pięćset pięćdziesiąt kilometrów, coś koło pięćset pięćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt.
E, spalanie, jakie sobie tam wyliczyłem, e, wyszło około pięć chyba przecinek dwa niecałe, coś takiego między pięć a pięć przecinek dwa litra chyba spalania. Moim zdaniem bardzo ładnie jak na tego malucha. Zważywszy na to, że tak jak mówiłem, tu zbiornik jest generalnie do ogarnięcia, bo tam prawdopodobnie guma od wlewu jest sparciała. Gdzieś czasem to paliwo ucieka, jak się zaleje za dużo. Ja starałem się lać do połowy, bo wiem, że do połowy mogę tutaj zatankować. Zresztą teraz po tankowaniu też mam połowę zbiornika. Więc miałem łącznie wczoraj, wczoraj w sobotę sześć tankowań. Ale wyszło mi dosłownie dwieście złotych bez tam kilkudziesięciu groszy, nie? W jedną stronę niecałe sto złotych, w drugą stronę też niecałe sto złotych. I przyjechałem do domu, miałem trochę więcej paliwa niż przed wyjazdem. Tam doliczyłem sobie plus minus jeszcze dwadzieścia kilometrów i faktycznie gdzieś tyle wyszło do poprzedniego stanu. I naprawdę po przeliczeniu spalania to były po prostu śmieszne ilości. No bo dla mnie te pięć czy pięć przecinek dwa litra to nie jest dużo, nie? Żółtym udało mi się, powiem wam, kiedyś w trasie na Podkarpacie chyba, albo nad morze, ale chyba na Podkarpacie. Tak jak sobie wyliczałem też tak, no wiadomo jak to jest, to nie jest jakoś super precyzyjnie, ale mniej więcej wyliczając, tam mi spalanie wychodziło chyba między cztery przecinek sześć a cztery przecinek osiem, także jeszcze mniej. Tak. No tutaj mówię, no mogło być tak, że po prostu część tego paliwa mogła gdzieś sobie tam uciekać. Poza tym ten rozregulowany zawór, nie wiem na ile to mógł mieć na to wpływ, mógł może, ale czy na tyle, nie wiem. Natomiast i tak jestem zadowolony z tego wyniku, spalanie jest ok. Wiadomo, po mieście to on trochę żłopie, bo tak jak tu jeżdżę i stoję w tych korkach i tak dalej, dojeżdżam do pracy po tych kilka kilometrów, to powiem wam, że jak ja robię sto kilometrów w tygodniu, to te pięć litrów to jest mało. Ale i tak nie pali, nie wiadomo jak dużo, to jest naprawdę fajne auto. Nie jest może już taki super, znaczy już, on ogólnie na tle dzisiejszych aut, o to mi chodzi, na tle dzisiejszych aut nie jest może jakiś super dynamiczny, ale da się tym jeździć, jak najbardziej. Naprawdę, no w trasach wiadomo, no prędkość przelotowa to jest osiemdziesiąt, góra dziewięćdziesiąt ee, na, na godzinę. Matko boska, co kurwa miał z tym Fordem? osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę to jest takie maks. Teraz jadąc do tego Szczecina, to tak trzymałem się mniej więcej licznikowych osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć. Nie męczyłem go więcej, nie stwierdziłem, że nie muszę. Poza tym na tej krajówce też nie wiadomo jak nie było. Eee, też jakichś tam super warunków, zwłaszcza z powrotem, gdzie naprawdę z powrotem to jeszcze i śnieg nas spotkał. I w pierwszą stronę też trochę padało i śniegu, i śniegu z deszczem i wszystkiego, ale w drugą stronę bywało gorzej. Natomiast generalnie powrót i podróż ogólnie w tamtą stronę udane. Ja jestem bardzo zadowolony, naprawdę to auto mi tak wysłużyło w tą sobotę, że no jestem dumny z tego samochodu. Może i blacharsko nie jest rewelacyjny, ale mechanicznie naprawdę nie można mu nic zarzucić. Poza tym, że tam ma swoje, wiadomo jak to każdy maluch, tam jakieś swoje drobiazgi, które gdzieś tam trzeba by kiedyś porobić, jakieś amortyzatory, coś takiego. To wszystko będę sobie stopniowo robił. Najważniejsze, że na bieżąco jest serwisowany, jest to, to co trzeba jest robione i to auto generalnie jeździ bez żadnego zarzutu, nie?
No, no i dobra, no co tu nie, co będę tu więcej przedłużał. Jeszcze tylko wspomnę, o, przypomniało mi się właśnie, że niedawno też miałem jeszcze jedną awarię, super, super wielką awarię, normalnie szok. Odkryłem, że nie działa mi światło stopu. E, z jakimś cudem zepsuł się automat. Nie wiem dlaczego, po prostu przestał działać. E, a na dodatek próbując go wyciągnąć, niestety go złamałem. Ale z pomocą przyszedł lokalny sklep z częściami, mimo że było późno. Sprzedawca, taki znajomy starszy gość, e, otworzył sklepik, pojechałem. Co prawda zapłaciłem za ten automat <laughs> trzy razy więcej niż bym zapłacił na Allegro, bo na Allegro kosztuje chyba dwanaście złotych, ja zapłaciłem chyba trzydzieści sześć czy coś takiego. No ale miałem go od ręki, tak? To był środek tygodnia, godzina, nie wiem, osiemnasta, dziewiętnasta, on był mi potrzebny na już, bo jak już wiedziałem, że nie mam tego stopu, to powiedziałem, że nie będę jeździł bez tych świateł, więc pojechaliśmy innym autem, kupiliśmy ten stop, e, wymieniłem jeszcze tego samego dnia i działa. No co tu dużo mówić, nie? Także mówię, no generalnie naprawdę nie mogę powiedzieć złego słowa na to auto. Będę podtrzymywał e, swoje zdanie cały czas, że to był najlepszy motoryzacyjny zakup zeszłego roku wśród wszystkich moich znajomych. Nic tego nie przebije, bo był stosunkowo tani i może i blacharsko nie jest rewelacyjny, ale pokazał już od samego początku, że był wart tych pieniędzy, bo bez problemu sobie poradził z trasą i naprawdę no mogę na nim polegać, to nie mogę powiedzieć, że nie. No i dobra, no co, nie będę przedłużał już tego filmu. Będziemy się żegnać. Do zobaczyska w następnym filmie. Trzymajcie się i cześć.